Gminne Stowarzyszenie Rokietnica 2000 powstało 25 lat temu w 1998 roku. Miało nawiązywać nazwą do nowych czasów. Było nowoczesnym stowarzyszeniem oczywiście w tamtych czasach. Oprócz kontaktów z samorządem lokalnym celem było popularyzowanie kandydatów do Rady Gminy Rokietnica oraz wspieranie inicjatyw sprzyjających podnoszeniu rangi naszej gminy. Pierwszym prezesem był pan Jarosław Wroniecki. Ostatnie 10, a szczególnie 5 lat skupiliśmy swoją działalność na pomocy różnym podmiotom. Organizowaliśmy i czynnie uczestniczyliśmy w imprezach o charakterze kulturalnym i promocyjnym, promującym gminę i stowarzyszenie. Stowarzyszenie Rokietnica 2000 w miarę możliwości próbowało pomagać naszym służbom w walce z koronawirusem i skutkami tej pandemii. Przygotowaliśmy dla szpitala w Szamotulach kilkaset fartuchów jednorazowych oraz produkty spożywczo-cukiernicze. Kilkadziesiąt litrów preparatów dezynfekujących do rąk i powierzchni przekazaliśmy dla służb ratownictwa medycznego na terenie Rokietnicy i systemu ratownictwa OSP w gminie Rokietnica. Postanowiliśmy dalej aktywnie wspierać działania ukierunkowane na wsparciu Szpitala Zakaźnego w Poznaniu imienia Strusia przy ulicy Szwajcarskiej oraz posiłków dla oddziału zakaźnego dziecięcego Szpitala Klinicznego przy ulicy Szpitalnej i wolontariuszy Wielkopolskiej Izbie Lekarskiej. Nasza inicjatywa pozwalała przygotować codziennie kilkadziesiąt posiłków dla służb medycznych tych szpitali wyznaczonych do walki z koronawirusem. Pomagaliśmy i wspieraliśmy hotel Camping Malta, który przygotował i dostarczył 3000 gorących posiłków dla tych wymienionych miejsc. Wojna w Ukrainie zmusiła do ucieczki ze swoich domów kilka, a może nawet kilkanaście milionów ludzi. Wielu z nich znalazło schronienie w Polsce. Okazaliśmy solidarność. Chciałbym serdecznie podziękować i pogratulować odwagi tym naszym członkom stowarzyszenia, którzy bezgranicznie poświęcili się sprawie ukraińskich gości. Przeprowadziliśmy akcję pomocy utalentowanej młodzieży z terenu gminy Rokietnica, by dalej samodzielnie zmieniały swój los, a które z różnych względów nie mogły rozwijać swojej pasji i talentu. Po raz kolejny Rokietnica 2000 wyróżniła 8 szczególnie uzdolnionych absolwentów z 3 szkół podstawowych gminy Rokietnica oraz Poznania Kiekrza. Wyrażam przekonanie, że rozwijanie własnych pasji i zainteresowań nagrodzonych zaowocuje w przyszłości sukcesami zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym.
Od wielu lat co roku w porozumieniu z sołtysami przygotowujemy paczki dla 4 potrzebujących rodzin z terenu naszej gminy. Radość jest ogromna. Jak zawsze jesteśmy z gminą Rokietnica na Rumpuciu. Sponsorujemy główne nagrody w emocjonującym turnieju sołeckich potyczek. Chcemy w następnych latach naszego istnienia nadal pracować na rzecz naszej społeczności, a także uczestniczyć w wydarzeniach naszej gminy, jak i całego regionu. Będziemy kontynuować nasze akcje. Chcemy i wierzymy, że wszystko co najlepsze jest jeszcze przed nami.